Proszę Państwa, w roku tysiąc siedemset siedemdziesiątym drugim dokonał się pierwszy rozbiór Polski. trzeciego maja roku tysiąc siedemset dziewięćdziesiątego pierwszego uchwalono, uchwalono konstytucję, pierwszą w Europie, drugą na świecie. I ta konstytucja miała właśnie nieść nadzieję, stała się symbolem wolności, a naszą pieśnią przewodnią jest właśnie wolność Marka Grechuty. Refren tej pieśni brzmi: bo wolność to nie cel, lecz szansa, by spełnić najpiękniejsze sny, marzenia. Wolność to ta najjaśniejsza z gwiazd, promyk słońca w gęsty las. Nadzieja. Zapraszam.
Wchodzimy za pięć, cztery, trzy, dwa.
Jakub Kapuściński, T V N czterdzieści trzy. Zapraszamy Państwa na wiadomości z dnia trzeciego maja tysiąc siedemset dziewięćdziesiątego pierwszego roku. Zaczniemy od informacji ze stolicy. Od kilku dni w Sejmie trwają prace nad ustawą zasadniczą. Stronnictwo postępowe pod kierunkiem króla Stanisława Augusta Poniatowskiego dąży do zmian w państwie. Czy rzeczywiście mają być one zmianami na lepsze? Państwo nasze jest słabe, w porównaniu z sąsiadami mamy mało wojska, Rosja ingeruje w polskie sprawy wewnętrzne. Oddajemy teraz głos naszym sp-, sprawozdawcom w parlamencie. Halo, halo Angelika, halo, halo Daria, jak mnie słyszycie?
Kuba, słyszymy cię dobrze.
Co się dzieje w Sejmie?
Czekamy na wyjście króla. Chcemy zadać mu kilka pytań. Na sali sejmowej wyraźnie coś się dzieje. Szkoda, że państwo tego nie widzicie.
Tak, posłowie głosują. O, z sali wychodzi jego wysokość. Wasza wysokość, co się dzieje na sali? Czy rzeczywiście dzisiaj uchwalono konstytucję?
Zwolennicy reform odnieśli wreszcie wielki sukces. Udało nam się przegłosować konstytucję.
Co ona zmienia, co daje Polsce?
Zniesione zostanie liberum veto, wolna elekcja. Polska stanie się monarchią dziedziczną. W Sejmie będą zasiadać przedstawiciele mieszczaństwa.
Jak to wpływa na naszą pozycję w Europie?
Mam nadzieję, że państwo będzie silniejsze, że kraje ościenne nie będą wtrącały się w nasze sprawy wewnętrzne. Wzmocniliśmy też wojsko. Udało nam się podnieść gospodarczo miasta i wsie z upadku po wojnach w siedemnastym wieku.
Jak konstytucja zostanie przyjęta przez Rosję? Czy nie ma obawy o jej utrzymanie? Jak zareaguje serce Katarzyna, którą wasza wysokość tak dobrze zna?
Koniec wywiadu. Idziemy, wasza wysokość.
Jak widać, król nie chciał udzielić odpowiedzi na to pytanie. Czyżby obawiał się ingerencji Rosji?
O, z sali wychodzi przeciwnik konstytucji hetman Potocki. Jakie są pana wrażenia po zakończonych obradach?
Fatalne, fatalne. Zniesiono liberum veto, wolną elekcję. Moja rodzina nigdy się z tym nie pogodzi. Będziemy walczyć ze zwolennikami reform.
O, kolejny hetman! Może on powie nam coś więcej. Jakże konstytucja?
Bez komentarza.
Jak widać, konstytucja nie została uchwalona jednogłośnie. Ma ona przeciwników, którzy kierując się własnym interesem nie chcą jej przyjąć. Oddajemy głos do studia. Angelika Paweła z T V N czterdzieści trzy.
Praca Sejmu Wielkiego zakończyła przyjęcie Konstytucji trzeciego maja. Stanowi ona wielki krok w procesie reformacji naszego państwa. Zniesienie wolnej elekcji, liberum veto, Konfederacji i Rokosze są bardzo postępowe. To przecież one były przyczyną zacofania naszego państwa w stosunku do Rosji, Prus i Austrii. Państwa te wykorzystały naszą słabość i w tysiąc siedemset siedemdziesiątym drugim roku zabrały nam część polskich ziem. Polska była zbyt słaba, by zbrojnie się o nie upomnieć. Spróbujemy teraz połączyć się z naszymi korespondentami za granicą. Paryż, czy mnie słyszycie?
Tu Paryż. We Francji nasza konstytucja została przyjęta z entuzjazmem. Prawda, panie Robespierre?
Prawda, prawda. To jest rewolucja, co zrobili Polacy. Żałujemy tylko, że nie jesteśmy pierwszym państwem w Europie, które ma konstytucję. Nasza jest dopiero przygotowywana. Wyprzedziliście nas.
Spróbujemy teraz połączyć się z Rosją. Ciekawe, jak w Moskwie przyjęto nasze reformy.
Jest ze mną władczyni Rosji Katarzyna druga. Wasza Wysokość, jak w Rosji przyjmujecie naszą konstytucję?
Nam nie podobają się te zmiany. Liczyłam na to, że Poniatowski z uwagi na długotrwałą łączącą nas przyjaźń nie będzie niczego robił przeciw mnie. W końcu to ja umieściłam go na tronie polskim. Jestem zawiedziona, ale nie poddam się. Chcę, by Rosja była potęgą w Europie.
Czy ma się to odbyć kosztem Polski?
Cóż to dla mnie Polska? Wasze reformy zostały wprowadzone zbyt późno. W dodatku nie mają zbyt wielu, wielu zwolenników. Nie sądzę, żeby konstytucja utrzymała się zbyt długo.
I tym mało optymistycznym akcentem kończymy relację z Rosji. Anna Pomarańska, T V N czterdzieści trzy.
Miejmy nadzieję, że Polska będzie w stanie się obronić. Przejdźmy jednak teraz do mniej poważnych tematów. Uchwalenie konstytucji wpłynęło na polską listę przebojów. Pojawiły się zupełnie nowe pozycje. Zanim jednak je usłyszymy, przerwa na reklamę.
Czy wiecie, jakie święto obchodzimy drugiego maja? Pewnie tak. Dnia drugiego maja przypada święto Flagi Narodowej.
Zobaczymy, jak na to pytanie odpowiadali uczniowie naszej szkoły.
Czy wiecie, co jest drugiego maja?
Święto flagi.
Bardzo dobrze, dziękuję. Czy wiesz, co jest drugiego maja?
Nie.
Niestety. Święto flagi. Cześć. Czy wiesz, co jest drugiego maja?
Konstytucja?
Niestety, święto flagi. Cześć, słuchaj, wiesz, co jest drugiego maja?
Niedziela.
Wie pan, co jest drugiego maja?
drugiego maja tak, święto flagi narodowej.
Czy wie pani, co jest drugiego maja?
No oczywiście, święto flagi.
Dziękuję bardzo. Dzień dobry. Czy wie pani, co jest drugiego maja?
Dzień wolny, święto flagi.
Brawo.
A teraz powiemy wam, kiedy powinniśmy wywieszać flagę narodową. Flagę narodową wywieszamy w ważne święta państwowe.
piątego marca, w Dzień Pamięci o Katyniu.
W rocznicę uchwalenia Konstytucji trzeciego maja.
Z okazji Święta Niepodległości jedenastego listopada.
piętnastego sierpnia, w Dzień Wojska Polskiego.
W każdym domu biało-czerwona.
Igorze, co nowego na listach przebojów?
Mam teraz kilka nowych przebojów. Najważniejszy z nich to Majowa Jutrzenka.
Świeć naszej polskiej krainie, uczcimy Ciebie piosenką, która w całej Polsce słynie. Witaj maj, piękny maj, u Polaków płonie raj. Witaj maj, piękny maj.
Tak. Zapraszamy teraz Państwa na wiadomości sportowe.
Spory z sali sejmowej przeniosły się na arenę sportową. Niezadowoleni z uchwalenia konstytucji posłowie hetmani wyzwali na pojedynek na szable posłów reformatorów. Walka zakończyła się trzema ranami kłutymi, których doznał hetman Potocki. Pojedynkowi z loży honorowej przyglądał się król Stanisław August Poniatowski, który dopingował posłów reformatorów.
W corocznej majowej gonitwie koni czystej krwi pierwsze miejsce zajął książę Józef Poniatowski. Najlepszą Amazonką okazała się hrabina Chłapowska. Jak donoszą z zagranicy, w Stanach Zjednoczonych wymyślono nową grę. Czarni niewolnicy wrzucają piłkę do dwóch wiklinowych koszy. Podobno gra ma już wielu zwolenników. Wątpimy jednak, aby przyjęło, przyjęła się w Rzeczpospolitej obojga narodów. My wolimy szable.
A teraz pora na prognozę pogody.
Dzień dobry Państwu. Na Litwie spodziewamy się wielkich huraganów. Nie jesteśmy jednak tego do końca pewni, dlatego radzimy nie zakładać w tym tygodniu peruk, aby wiatr nie zrzucił ich z głowy. W Koronie można oczekiwać przygruntownych przymrozków, radzimy więc na nowo pali- zacząć palić w kominkach i piecach kaflowych. Jeżeli nie będzie mrozów, można oczekiwać małych upałów, dlatego gospodynie domowe powinny uzupełnić zapasy piwa, aby mieć czym raczyć gości w trakcie obiadu. Mądra gospodyni powinna wzorować się na dworze królewskim i zapraszać w czwartki do swojego domu na obiad poetów i malarzy. Pogoda będzie sprzyjała pieszym wędrówkom. Karety można więc odstawić do wozowni i wzorem mistrza Canaletto podziwiać piękne widoki.
Jak widać, konstytucja ma wpływ na wiele dziedzin życia kraju. Jak donoszą agenci zagraniczni, przeciwnicy konstytucji wyjechali do Petersburga, aby szukać poparcia u Katarzyny drugiej.
Wiemy, że Rosja wraz z Prusami i Austrią dążyła do całkowitego rozbioru Polski. Przeciwnicy konstytucji zawiązali w Targowicy konfederację i walczyli po stronie Rosji. Pomimo stawiania oporu pod Zieleńcami i Dubienką, wojsko polskie zaczęło znowu się wycofywać.
Król przystąpił do Targowicy i nakazał zaprzestanie działań zbrojnych. Konsekwencją przegranej wojny był drugi rozbiór Polski, w którym Prusy i Rosja zabrały nam kolejne ziemie. Konstytucja została zniesiona, a jej zwolennicy udali się na emigrację. Państwo polskie zaczęło znowu słabnąć i w konsekwencji przestało istnieć po trzecim rozbiorze w tysiąc siedemset dziewięćdziesiątym piątym roku.
Gdy widzisz ptaka w locie, jak wolny jest, jak płynie sobie, aż po nieba kres. Wiedz, niebo bywa pełne wichrów i burz, a z lotu ptaka już nie widać róż. Bo wolność to nie cel, lecz szansa, by spełnić najpiękniejsze sny, marzenia. Wolność to ta najjaśniejsza z gwiazd, promyk słońca w gęsty las. Nadzieja. Wolność to skrzypce, z których dźwięków cud potrafi wyczarować mistrza trud. Lecz kiedy zagra na nich słaby gracz, to słychać będzie tylko pisk, zgrzyt, płacz. Bo wolność to rzecz dobrych ludzi żyć, widzieć dobro w oczach ich i szczęście. Wolność to wśród życia gór i chmur, bo przez każdy ból i mur znasz przejście. Wolność lśni wśród gałęzi wielkich drzew, które pną się w słońce każda w swoją stronę. Wolność brzmi jak radosnych ludzi śmiech, którzy wolność swą zdobyli na obronę. Zwycięstwa mądrości, prawdy i miłości, spokoju, szczęścia, zdrowia i godności. Wolność to diament do oszlifowania, aż zabłyśnie blaskiem nie do opisania.
Ja przepraszam, że, że tak z tyłu, ja przepraszam, że, że tak z tyłu nie chcę przechodzić. Chciałam bardzo serdecznie podziękować pani Ewie Majewskiej, panu Mariuszowi Szczodremu oraz artystom. Przedstawienie było śliczne. Bardzo jeszcze raz serdecznie dziękuję. Brawo. Jeszcze tylko jedno zdanie. Skoro jestem przy głosie, a nie było takiej okazji, to również chciałam bardzo serdecznie podziękować wszystkim uczniom, którzy byli zaangażowani w przygotowanie dnia promocji szkoły. Jeszcze raz bardzo serdecznie dziękuję.
W dużej mierze to są również nasi aktorzy.
Proszę, tak.
Ja chciałam Wam bardzo, bardzo podziękować za Wasz trud, za Wasze poświęcenie. Nawet w czasie egzaminów, po egzaminach zostawali, żeby ćwiczyć. Chciałam podziękować pani Kowalewskiej i pani Góreckiej, panu Tomkowi za podszepty, bo nie byliśmy tu sami. Dlatego cieszymy się, że jesteśmy właśnie w takim gronie. Mam nadzieję, że spektakl Wam się podobał. Dziękuję bardzo.
Wolność to nie cel, lecz szansa, by spełnić najpiękniejsze sny, marzenia. Wolność to ta najjaśniejsza z gwiazd, promyk słońca w gęsty las. Nadzieja.